Dzień dobry, zapraszamy na wycieczkę po ciemnicy. Proszę sobie wyjrzeć za okno, jest ciemno, są macki, jest jakaś mgła straszliwa. Tak, to wycieczka po moim samopoczuciu. Jeśli myślicie, że wiecie wszystko o Darkest Dungeon, tak więc dwójka was niczym nie zaskoczy, mylicie się.
And now.
Jeśli czujecie się pewni, mając ponad dwieście godzin w jedynce, tak jak ja, i myślicie, że poradzicie sobie z grą bez problemu, bo mechanikę macie w małym palcu, lepiej od razu ukoszcie się w pokorze. I jeżeli myślicie, że jedynka bardzo was udręczyła, to przygotujcie się na cios młotem. Darkest Dungeon dwa Road to Ruin przemiele was z siłą maszynki do mięsa. Druga część lochu, w którym gówno widać, ukazała się na Epic Games Store w usłudze wczesnego dostępu. W przyszłości oczywiście trafi na Steama, prawdopodobnie stanie się to za jakiś rok, póki co jednak ci, którzy będą chcieli bawić się <laughs> bawić, dobre sobie, w grze będą musieli skorzystać ze sklepu zadowolonego Teama. I to, że jest to wczesny dostęp, widać na każdym kroku, jednak było tak również w przypadku pierwszej części, która potem wyrosła na pięknego łabędzia, takiego czarnego, zakrwawionego, ociekającego ropą i zgnilizną, ale pięknego. Dwójka również ma na to zadatki, godziny z nią spędzone minęły bardzo szybko, podstawy rozgrywki ciągle są bardzo angażujące, choć wielu fanom oryginału mogą się one nie spodobać. Dla niektórych prawdopodobnie zmiany kompletnie przekreślą ten tytuł i choć ja jestem póki co nastawiony do sequelu bardzo pozytywnie, również kilka rzeczy mniej lub bardziej mi się nie podoba. Jeśli chodzi o sequele, to zazwyczaj bywa tak, że kontynuacja to po prostu więcej tego samego, a jeżeli to samo, to usprawnione i tak dalej. Darkest Dungeon dwa idzie inną drogą. Zmian tu jest od groma, do tego stopnia, że obie gry, jedynka i dwójka, mogą funkcjonować w sumie obok siebie i grając w jedną lub w drugą niczego nie tracicie. I pewne decyzje, które podjęli twórcy, tworząc Road to Ruin, wielu będą wydawać się jako kontrowersyjne. I chyba największą z nich jest zrezygnowanie z budowania osady. Żegnajcie, ponure mąci wody. Tak jest, powiedzcie papa osadzie, pożegnajcie się ze zbieraniem surowców przeznaczonych na budowanie struktur, pożegnajcie się z gospodą, ze szpitalem, no ze wszystkim, co było związane z osadą, bo w Darkest Dungeon dwa jesteście wiecznie w ruchu, ale o tym za chwilę. I wiem, że wielu z was z powodu braku rozbudowy osady od razu przekreśli tę produkcję i mi na początku też się to nie podobało, dopóki nie przypomniałem sobie, że w późniejszych etapach gry rozbudowa osady oraz ulepszanie ekwipunku czy trenowanie umiejętności bohaterów zawsze wiązało się z ogromnym grindem. Nie zrozumcie mnie źle, grind w Darkest Dungeon był przyjemny, jednak już po kilkudziesięciu godzinach gry powoli, powolutku zaczął nużyć. Jasne, gra, która powoli zaczyna mnie nużyć dopiero po kilkudziesięciu godzinach, to jest bardzo dobra gra, a ja wpakowałem w jedynkę dwieście godzin. W dwójce cały aspekt grindu znika. Nie ma go. Nul. Nie otwieramy mapy, nie wybieramy lochu, do którego chcemy się udać, wybieramy się za to na wyprawę.
Z brakiem rozbudowy osady wiązać się będzie również zmiana w tym, jak będziemy nagradzani. Jedynka, pomimo tego, że robiła z nas makatkę, cały czas nas nagradzała i te nagrody miały trwały charakter, bo przekładały się na ulepszanie osady. Dwójka również nas nagradza, jasne, ale charakter tych nagród w ogromnej większości jest doraźny, mający znaczenie tylko w konkretnej wyprawie. Ale wiecie, nie ma już takich krótkich, średnich czy długich eskapad, w trakcie których musimy zaliczyć jakieś cele. Te również były słabością pierwszej części. Jak na tak rozległy grind było tych celów zbyt mało. Teraz tych celów nie ma, tylko poboczne, za które dostajemy dodatkowe nagrody. Naszym zadaniem jest po prostu przejechać dyliżansem bardzo morderczą trasę i tak jak my skręcamy karocą w trakcie jazdy, tak Darkest Dungeon dwa skręca w kierunku typowej gry roguelite. I naprawdę, to czy jest to wada, zależne jest tylko i wyłącznie od was. Od tego, czego oczekujecie od sequela. Cała nasza gra to podróż od punktu do punktu na modłę Slay the Spire. Dostajemy więc lokacje z rozgałęziającymi się ścieżkami, a na nich różne miejscówki, w których będziemy tłuc potwory, odkrywać przeszłość naszych bohaterów, wspierać biedaków błąkających się po przeklętym świecie, a także wchodzić w interakcje z innymi obiektami. I w sumie jakby nie było, przypomina to wyprawy do lochów w jedynce, bo tam też przecież podróżowaliśmy od punktu do punktu, tylko w dwójce to po prostu jest inaczej przedstawione i nawet we wczesnym dostępie te punkty są bardziej różnorodne. Po części jest to związane z tym, że niektóre funkcje osady zostały przeniesione na trasę, na przykład szpital, który teraz nie tyle łagodzi stres, co leczy dolegliwości ciała. Natomiast stres, <laughs> oj, stres, ten oczywiście wraca, jednak w nieco uproszczonej formie. Gdy się nasza postać zestresuje, przechodzi załamanie i traci większość punktów życia. Traci również na relacjach z innymi bohaterami.
Cruelty and callousness have claimed dominion here.
I tutaj mamy kolejną zmianę. Gdy w jedynce bohater osiągał określony poziom stresu, testowana była jego wola. Miał sporą szansę na to, że nabawi się jakiejś negatywnej przypadłości. Była też niewielka szansa, że stres podziała na niego motywująco. W dwójce ta mechanika została przerobiona na relacje między bohaterami. Większość akcji naszych bohaterów ma szansę na wywołanie reakcji innych, negatywnej bądź pozytywnej. Czasami dzieje się to losowo w trakcie podróży, na przykład jeden obrazi drugiego, częściej natomiast dzieje się to w trakcie walki, a czasem w trakcie odwiedzania punktów na mapie. I o ile się zorientowałem, to jaki punkt relacji dostajemy w trakcie walki jest losowy. Dla przykładu, jeżeli jeden bohater zabije stworka atakowanego przez innego, to ten może albo się wkurzyć za kill steal, albo ucieszyć, że praca zespołowa i hura! Gdy bohaterowie wypełnią cały pozytywny albo negatywny pasek relacji, ich znajomość jest testowana. To znaczy testowana, no generalnie w zależności od tego, czy są do siebie wrogo nastawieni, czy przyjaźnie, taki będzie efekt. Mogą obdarzyć się szacunkiem albo nawet miłością, ale w większości wypadków oczywiście zaczynają się nienawidzić, być podejrzliwi wobec siebie, wkurzać się na siebie, co oczywiście będzie miało przełożenie na walkę.
Narrowed eyes, Muttered threats.
Starć możemy unikać, jeżeli chcemy, jednak im mniej walczymy, tym poziom zagrożenia kolejnych walk będzie wzrastał. Sama walka zaś w ogólnym zarysie pozostała bez zmian, ale w szczegółach również wiele pozmieniano. Bohaterowie mają teraz pięć aktywnych umiejętności, a nie cztery. Zmieniono wartości liczbowe na prostsze, bardziej czytelne. Każdy bohater ma teraz slot na przedmiot bojowy, którego użyje w trakcie walki, nie korzysta się zaś z ogólnego ekwipunku. Niektóre walki mają ograniczenie czasowe pięciu rund, są też wielkie leża, które składają się z trzech następujących po sobie starć, między którymi nie ma odpoczynku. Ale wiecie, im większa chwała, tym większa nagroda. Cy, jasne. Wiecie co, cofam to. Co? Dlaczego on nie pagibnął? Tak, jasne, czemu by nie? Niektórzy wrogowie mają odporność na śmierć. Pewnie, super, dobijajcie mnie dalej. Starcia mają ciągle ten uzależniający czynnik, to kminienie gdzie uderzyć, kogo, może teraz buffa, a może debuffa. Starcia są więc elementem, który dwójka zmieniła najmniej, jednak nawet tutaj zmiany są zauważalne na pierwszy rzut oka. A oko jest na czym zawiesić. To jedna z najlepiej przeniesionych w trójwymiarowe środowisko gier dwa D. Jedynka, która stylistyką przypominała wycinanki z papieru, teraz korzysta z dobrodziejstw trzy D przy jednoczesnym zachowaniu unikatowego stylu jedynki. Ten nic nie ucierpiał przy tym graficznym transferze, wręcz przeciwnie, zyskał. Postacie są o wiele bardziej plastyczne, a doskonale zanimowani przeciwnicy budzą większą odrazę. Sami bohaterowie zaś bardzo zyskali na szczegółach. I jak chcecie je wszystkie wyłapać, to polecam Gospodę. Gospoda w Road to Ruin to coś w rodzaju ogniska oraz miasta z jedynki. Tutaj rozbudowujemy naszą karocę, tutaj trenujemy nasze umiejętności, kupujemy sprzęt, a także zbijamy stres, leczymy żarciem hapeki lub budujemy relacje między postaciami za pomocą gospodzianych przedmiotów. No właśnie, bohaterowie, kolejna zmiana. Tych już nie rekrutujemy. Nie ma tutaj osady ani koszar, więc na początku każdej rozgrywki wybieramy tych, którymi będziemy walczyć. Z czasem odblokujemy kolejnych, tak więc jeżeli jeden z bohaterów w trakcie wyprawy zginie, co jest bardzo prawdopodobne, inny wskoczy na jego miejsce. Jedną z moich ulubionych rzeczy w nowym Darkest Dungeon jest to, w jaki sposób bohaterowie zdobywają nowe umiejętności. Na drodze bowiem znajdziemy tak zwane kaplice bohaterów, dzięki którym poznajemy kawałek po kawałku historię postaci, a wraz z tą historią zyskują one nowe umiejki do ziaziania wrogów. Jednak to, w jaki sposób tych nowych biedaków pozyskujemy, już mi się bardzo nie podoba. Jest to rzecz, która mam nadzieję nie trafi do pełnej wersji gry, chociaż obawiam się, że na to już za późno. Urokiem pierwszego, najmroczniejszego lochu był fakt, że nic nie wyrywało nas ze świata gry. Wszystko działało wewnątrz. Nie było żadnej zewnętrznej mechaniki, która by imersję świata zakłócała. No, ewentualnie tryb sieciowy dodany znacznie później, ale ten tryb traktowany był jako coś zupełnie osobnego. Tutaj zarówno bohaterów, jak i przedmioty zdobywamy w sposób inspirujący się Slay the Spire, za pomocą poziomu profili gracza. Po każdej wyprawie dostajemy punkty nadziei, które są niczym innym jak X P kami i to one nabijają nam poziom gracza.
Co poziom dostajemy nowe przedmioty, które możemy znaleźć na drodze, nowe przypadłości, które nam się wylosują z puli, a także co kilka leveli nowego bohatera bądź bohaterkę. I póki co jedyną nową postacią, takiej, której nie widzieliśmy w pierwszej części, jest uciekinierka, bohaterka podpalaczka, bo ogień jest tutaj kolejnym statusem, który możemy nałożyć na wrogów. I bardzo mi się ten system nie podoba, to znaczy sam system jest w porządku, nie podoba mi się jego zastosowanie w Darkest Dungeon dwa. Wiem, że studio Red Hook chciało zrobić roguelite'a i w dużej mierze nawet teraz to bardzo obiecujący early access, jednak współczesne gry z tego gatunku już dawno odkryły sposoby odblokowywania nowych rzeczy bez wyrywania gracza ze świata gry. W Slay the Spire to nie przeszkadzało, ponieważ ten świat był umowny, traktowany z przymrużeniem oka i czasem łamiący czwartą ścianę. Tutaj jednak ten system zupełnie nie pasuje i można byłoby to rozwiązać na różne sposoby, na przykład przez spotkania na drodze. Jak lepsze byłoby pozyskiwanie nowych bohaterów czy przedmiotów, te poziomy gracza i nagrody z nimi związane to mechanika żywcem wzięta z sieciowego modułu jedynki, boczny moduł, tutaj niestety nie. Prócz tego Darkest Dungeon dwa cierpi na wszelkie bolączki wczesnego dostępu. Niedokończony interfejs, jeszcze niezbalansowani bohaterowie oraz umiejętności, a także niepełna przeplatająca się z angielską polska wersja językowa. Jednak pomimo zarzutów, dwójka najmroczniejszego lochu wydaje się być bardzo obiecującym konceptem. Studio Red Hook chciało wycisnąć esencję jedynki, czyli wyprawy, i rozciągnąć to na całą grę. Pewne rzeczy uproszczono, pewne pozmieniano, niektórych zupełnie się pozbyto, tak więc nie dziwię się, że fani rozbudowy osady będą kręcić nosem. Mi póki co tego nie brakuje, no może troszeczkę, jednak to właśnie wyprawy w jedynce zawsze sprawiały mi największą frajdę. No cóż, byle do pełnej wersji. Nie mam pojęcia, dlaczego się z tego cieszę. Do usłyszenia, cześć.
A bond to be counted on.